W ogóle my chcemy ogarnąć soundboarda od Bladiego.
Dobra, ale jakie potrzebujesz dźwięki w takim razie?
Typowy kill Patmaza.
Tak, to był zwykły dzień. Elo, elo! Dzięki za polecenie książki Atomowe Nawyki jest super mocna. Ewa, bardzo się cieszę. Książka, powiem ci tak. W idealnym świecie zaadoptowalibyśmy wszystkie jego rady od razu, tak? Ale nie jest nikt idealny. Ale dopóki one są z tyłu, to jest jak reklama. Jak jedziesz autem i widzisz reklamę, nie wiem, kurwa, kiełbasy. Za pierwszym razem jej nie zauważysz, za czwartym razem ją przeczytasz, za dziesiątym razem mówisz, kiełbasa. Czytałem tą książkę 2 lata temu, myślę, że powinien ją przeczytać znowu.
No, jest chuj, nikt takiego nie ma, nie ma.
Postanowiłem robić filmy z tego Brainshowa. Nie wiem, ile z poprzednich partii wlazło na kanał. Miałem 7 win streak. Niestety zaufałem Evronowi na poprzedniej partii i przez to przegrałem.
W której kategorii czujesz się najmocniej? Wybieraj!
A co to jest?
Może bajki, co?
Może bajki lepiej właśnie.
Jakiego koloru był koziołek matołek?
Biały. Źle dałem. Źle dałem!
Dało się?
Zobaczyłem B, to nacisnąłem.
Którego?
Gdzie mieszkał Złomek?
Na wysypisku.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
tak?
No, na wysypisku.
Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
Serio?
No to nieźle.
Ja nie oglądałem aut.
Jak nazywał stwórca Stycze w bajce?
Stitch? Lilo i Stitch? Nie wiem, kapitan.
Kapitan.
Sprawdźmy, kto poprawnie.
Pojęcia nie mam.
Chyba Jumba.
Ajajaj.
Dobra, jest. Jumba.
Którym zwierzęciem był Remi?
Szczur.
Ja nie mam
w ogóle nie dał.
Pora prawdziwych graczy.
Nie wiem, kurwa. Nie znam tego.
Tak, Ratatuj.
Niektórym chyba nie podpasowało
Że kotem.
Jak ma na imię przyjaciel
Barney Rubble?
O kurde, jak on miał?
Ej, a nie ten?
Nie, jestem ostatni.
Dobra, to jednak dobrze.
Jakie zwierzę było nazywane Tuptusiem w bajce o jelonku Bambi?
Królik.
Ja się niedawno dowiedziałem, że Bambi to nie była dziewczynka w ogóle.
Królik może jakiś.
To nie ma.
Powtarzacie się jak
Let's go, wszyscy niebieskie.
Najlepszy przyjaciel Scoobiego to.
Shaggy. Kudłaty, a ja nacisnąłem Scrappy-Doo. Wiecie, co jest najgorsze? Ja powiedziałem po angielsku, nie wiedziałem, jak jest po polsku.
Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą.
Dla mnie on jest Shaggy, a nie jakiś kudłaty.
Wybierz która będzie twoim drogowskazem w
Skup się, ja się nie skupiam. Dam radę.
Teraz Christian wybiera.
Biorąc pod uwagę, że Rychu jest świetny piłkę nożną, no to piłka nożna.
Nie!
Ripek, Ripek,
Pod siebie, pod siebie.
Coś tam wiem.
To, co lubimy.
W którym klubie piłkarskim nigdy nie grał Jerzy Dudek?
W Liverpoolu, nie mam pojęcia.
Co to jest w Feyenoordzie, więc to.
Nie, nie wiem.
Tak.
No.
Aha!
Maciej, Zakładasz żółtą koszulkę lidera rozgrywki.
Też mi się tak wydawało. Dwa górny i po prawej to na pewno grał Liverpool.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
500.
Oby fortuna wam sprzyjała.
Jaka drużyna gra na stadionie Signal Iduna Park?
O kuźwa. Napoli, mam wyjeb.
Kto z was będzie dzisiaj gwiazdą?
Lewo, lewo.
To było fe, to było fe, to było fenomenalne zagranie.
Chyba.
Wszystkie punkty stawiamy.
Pierwsze korki do piłki nożnej zaprojektował założyciel firmy.
Nike. Daję Nike.
Uma.
A co ma jaja z guma?
Chyba albo Adidas, no ja też dam Nike.
Odpowiedzi uczestników wizualnie obrazują
No, dobrze.
Miałem pierwsze miejsce!
A ja ostatni jestem, Sigma!
W jakim wieku Harvey Elliott zadebiutował w Premier League?
17.
Elliot, on ma dwie literki.
17.
Tak, mówi 17?
No bo 18 to się tak wydaje nic takiego szczególnego, nie?
Ale w sumie 16 to brzmiało bardziej chyba tak ten.
Ja to nie wiem.
Oby 18.
Zdania podzielone.
No, na chuja się was słuchałem!
Gonię go, gonię go.
Nie, to ciężkie było.
Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
500, nawet tyle nie mam, ale 500.
Skąd pochodzi piłkarz Lionel Messi?
Argentyna.
No, może z Brazylii.
Przynajmniej coś wiem raz.
Korei, Korea number one.
Źle mi się kliknęło, miał być
Hiszpanii jakieś.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
550.
PogChamp na czacie, Graf coś wiedział z piłki.
Jaki przydomek nosi piłkarska drużyna?
Kolejorz, kolejorz mistrzem jest co rok. Jest 1000, jest 1000.
Czas na spadające punkty! Refleks nagrodzi was bogactwem. Tylko najszybsza dobra odpowiedź.
Refleks Hosta
To jest chyba to, że jak błędnie, to nie ma siary, po prostu odbiera punkty.
Ale uwaga, Teraz twoja chwila prawdy.
Oho.
Przemysł AW.
Kategorii należy do ciebie.
Przemysł Przemysław. Aha, aha. Na WOSie albo historii, jak właśnie było o przemyśle coś, to zawsze byłem zesrany, bo patrzyłem ciągle w telefon i jak było, no przemysł w jakimś tam kraju i byłem taki zesrany.
Tak.
To nieźle.
Od malowideł skalnych po Andy'ego Warhola.
sztuka,
Ta kategoria to niezła sztuka.
Syzyf.
Ostatnio taką sztukę złowiłem, nie?
W jakiej pozycji jest przedstawiona rzeźba człowieka o nazwie
Siedzącej.
Kurwa. No i
Dzięki za punkty KO.
Rychu!
No bardzo.
Coś nie coś jednak wiesz.
No nie, no 800.
Kto namalował freski kaplicy Sykstyńskiej?
Nie wiem, daję w lewo. Michał Anioł daje.
Nie wiem, ja już...
Sistine Chapel, Sistine Chapel.
Szybka odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
To jest to pierwszy lepszy, tak?
Od zera do sztuko manewrera.
Nie,
Który artysta namalował szkołę ateńską?
Nie wiem, lewo, źle.
Ale wy tracicie punkty, tak?
Nie, jeżeli robię źle, to stawka spada.
Nie.
Na następnym pytaniu.
Nie, ale nie możesz odpowiadać też w następnym.
A.
VJ Day in Times Square przedstawia całujących się marynarza marynarki wojennej USA
O.
Jest?
oraz
Pewnie Japonia.
Czyli to lepiej nie dawać, jak się nie wie, tak?
O!
Maciej!
Dobra, czyli to, dobra, to jest fajne.
Kolejkę.
Kolejkę zabiera.
Ameby.
Kim byli dla siebie kompozytorzy austriaccy o tym samym imieniu i nazwisku Johann Strauss?
Oho.
Braćmi. Ojcem i synem. Było ich dwóch.
Rychu!
Mistrz i uczeń.
Najszybsza odpowiedź. Punkty wędrują na
Rychu!
Vincent van Gogh to malarz pochodzenia.
Hiszpan? Nie, Holender.
No, nie, Holender, Holender.
A, faktycznie!
no,
Holenderski, tak, Van Gogh, tak jak masz.
Nie, hiszpański był Salvador Dali.
Reżyserem tanecznych układów widowisk scenicznych, szczególnie baletowych jest.
Choreograf.
Aj, kliknął od razu.
Źle!
Cały czas na górze.
A
Rychu!
Cały czas na górze.
No, daliście coś normalnego, a nie kurwa piłkę nożną, to wiem.
Zabrać mu klawiaturę.
To był związany z nurtem fotorealizmu.
Pas, pas.
To pewnie Chuck Close, bo był mega close.
Maciej!
Maciek!
Coś nie coś jednak wiesz.
Który nurt w sztuce charakteryzuje się wykorzystaniem linii, kwadratów,
Kubizm nie. Dadaizm chyba.
Co?
Źle dałem.
What the fuck?
Dawaj Adam.
Ja już wiem.
LOL. The Steel.
Miałem szansę.
The Steel to był w architekturze, że ze stali budowali. Nexe, przebiłem cię za karę za tą piłkę nożną.
Nie dajesz szans reszcie.
Ale jaka kara?
To było mistrzowskie.
Grafie, to normalne, że każdy w życiu ma różne zainteresowania. To normalne, że nie każdy interesuje się wszystkim. I
Ej, ale o Messi wiedziałem.
Nadeszła pora na konkurencję, zgłoś się! Jak tak patrzę na twoich
Dobra, weź jakąś
O, to ja wybieram. Co ja wolę?
czego nie wybierzesz, zwycięstwo masz w garści.
Symbole, język Dam język polski.
Polacy nie gęsi
śmieszne.
Nie, no.
swój język mają.
Naczesny oznacza.
Nie mam pojęcia.
Krystian!
Nie wiem, ale się
A, to trzeba kliknąć.
Aha, tu jest jakaś inna kategoria.
Smutny, Naczesny?
Uczesany, na pewno to. Tak.
Ja bym powiedział, że
Nie, no moim zdaniem
Nieuczesany.
No jednak odpowiedni.
Halo, halo!
Ciekawe.
Czy na pewno wiesz, jakie są zasady tego teleturnieju?
Czyli tu trzeba guzik wciskać,
W którym wyrazie akcent nie pada na przedostatnią sylabę?
O!
Dobra.
Maciej!
Wiecie, czym jest proparoxyton?
Spamowałem.
Tak.
Enter.
Przeczytalibyście. To jest proste.
Dobra, no musi chyba.
Lewo.
Co?
Przeczytalibyście,
Źle.
Tak.
a nie przeczytalibyście.
Które z podanych słów nie oznacza aureoli?
Halo, krąg. A,
Przemysław!
Czemu mi nie wchodzi? Daję Enter cały czas.
Aurora na pewno. Nie wiedziałbym. Nimb może?
No.
A?
Nie, no co ty?
Czy znasz
O kuźwa, ja myślałem, że Aurora oznacza.
Ja bym powiedział, że
Aurora, nie Aureola.
Nie aureola.
Błagam, choć jedno.
Synonimem słowa jest.
Afisz nie wiem, czym jest.
Krystian!
Też klikałem!
Urtmion, dzięki za Prima, witam.
Się, nie?
Aha.
Tak, tak.
Oj, no.
Ale ty dobra,
Obraz?
Wiesz, to dobrze!
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
To dobrze nie dałem.
Było łatwe.
Twierdzenie, że wyjątek jest potwierdzeniem reguły, zaliczamy do.
Czy powiedzeń?
Ej, co?
Aha.
A co tu się
Jak to się stało?
Kliknął.
Jesteś w błędzie!
Jeszcze nie było
Wyraz dźwiękonaśladowczy
Onomatopeja.
Rychu!
Onomatorychupeja!
Kurwa. Ja czego jakieś nie da się trafić tu nawet. Ja normalnie walę ja walę jak najmniej
Ja
Też walę, też.
ten enter.
Który wyraz jest zaimkiem wskazującym w zdaniu, ten chłopiec jest
No
Ten.
najzdolniejszy?
Ten.
Krystian!
To jakieś jest skomplikowane.
Nie wiem, nie wiem.
No Nexe, wierzę w ciebie. Ten!
Ja wiem, że dla ciebie liczy się głównie
Wskazujący ten, czyli który?
Buchaj to potocznie.
Nie da się.
Jaraj.
Przemysław!
Ten rekin z Ikei!
No jednak.
Blachaj.
To buchaj.
No to pewnie krowa.
Dzik. Według mnie. A, byk.
Bardzo źle.
Byk, bo bucha w ciebie
A teraz trochę wybuchów. Jedziemy z dynamitem! Jedna osoba otrzymuje dynamit. Jeżeli udzielicie dobrej odpowiedzi, przekazujecie dynamit dalej. Czy będzie to ta kategoria, która sprawi, że wasze serce zabije radością?
Jak...
Wybierzcie i sprawdźcie.
Internet dawaj.
Wydaje mi się, że religia będzie mega banger.
Zwierzaczki.
Ja się dzisiaj nie modliłem, więc można...
O!
Rychu 10 punktów, nie?
No, na religii zawsze punktuję.
Okres oktawy komunijnej trwający 7 dni to.
Chuj wie.
No.
Chyba z tydzień, nie? Wow!
Kto jest autorem słów Ja jestem drogą, prawdą i życiem?
Jezus.
No i błąd.
No to jest kategoria religia, nie?
Dobrze, dobrze.
No to na religię.
Jaki król Anglii doprowadził do rozłamu z kościołem rzymskokatolickim?
Henryk VIII.
Było to pytanie, to był Wilhelmio.
Henryk VIII.
Henryk, Jezu, pojebałem zapomniałem.
Żeby się mógł rozwieść.
Kurna.
Który ścinał żony.
Papież to także.
Król Watykanu.
Także biskup Rzymu, głowa kościoła.
To ewidentnie król Watykanu.
Król Watykanu.
Król Watykanu też! Nie, król Watykanu też! To jest według mnie błędne pytanie.
Jak brzmiało drugie imię Karola Wojtyły?
No tak.
Watykan jest monarchią wyborną.
Zróbmy grę grafsą,
Monarchia to król.
O kurde.
zróbmy grę grafsą, gdzie będą dobre pytania.
Nie, ale naprawdę, on jest królem stolicy apostolskiej.
Koptowie należą do.
O, fajne pytanie.
No, to...
Ciekawie.
To są egipscy chrześcijanie.
Kto obchodzi Ramadan?
Muzułmanie.
O, to też łatwe.
To też.
Tak jest.
Okej. Ktoś mnie wczoraj zapytał, jak mi idzie Ramadan.
Rabin to duchowny w religii.
Żydowskiej.
Od jakiego słowa pochodzi słowo Budda?
Od oświecenia? Nie, oświecenia.
W jakim kraju mieszka największa liczba wyznawców islamu?
Indonezja?
Była.
Wybuchłeś chyba.
Wybuchłeś.
We Francji.
Gdzieś nie ma Niemiec, kurna.
Dobrze.
Nie wiem, no zapytania w ogóle.
Czyja Ewangelia jest pierwsza w Nowym Testamencie?
Dawaj,
J. A nie, M, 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 J, L chyba. Dobra, zawsze źle pamiętam to.
Co pozbawiło Samsona, biblijnego bohatera, jego nadludzkiej siły?
Włosy, włosy, gdzie co jest? Włosy, gdzie jest?
Binding of Isaac.
O kurna, o fuck,
Ja ogólnie akurat jestem fanem Samsona, no nie?
Które z podanych nie jest imieniem jednego z trzech króli z tradycji chrześcijańskiej?
O, to nie wiem. Melchior, Bartazar, Kacper, Mateusz, Mateusz.
Ajajaj.
Nie.
Już po rundzie. Jak widać, humory dopisują naszym zawodnikom.
Ja dole, jaka tragedia.
Zobaczmy, jak będzie po kolejne.
W ogóle kategoria-
Wielki finał!
Ścianka jakiego koloru jest naprzeciwko niebieskiego boku
Zielona.
Graf, znowu pod grafa.
kostki Rubika?
Nie wiem.
Nawet nie klikam, nie.
Ja nawet
Rychu!
Graf to kostkę w ręku trzyma.
Świetnie! Wybierz ofiarę!
Biała naprzeciwko żółtej, pomarańczowa naprzeciwko czerwonej.
A Graf tak, w drugiej ręce kostkę układał akurat.
Tak, Graf właśnie układa kostkę.
Brak witaminy C to jest jaka choroba, jak to się nazywa?
Szkorbut.
Mam z tobą sojusz, Mangetsu.
No kurde bela, no.
Nie do mnie, klasyk.
O kurde.
Kwas askorbinowy też może mieć sojusz.
W jakim mieście znajdziemy chytrą babę?
Radom.
Kto pierwszy?
Rychu,
No, oczywiście, że Rychu, no.
A ja spamowałem Enter, bo myślałem, że
Radom.
Rychu!
Enter trzeba.
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Mamona nie strzelam, bo on wiem, że będzie kumaty. Ty jesteś tutaj nowa, ty już oberwałeś, to mam sojusz.
Ja choruję podobnie.
Ja nic nie mam, ja nic nie mam.
Oj, oj.
A to Rychu, ja.
A to Graf ma full HP?
Oczywiście, że mam.
Jak często odbywają się igrzyska olimpijskie?
4 lata.
No i nie zdążyłem.
Krystian w ogóle.
Witaj!
Co 5 lat, by the way.
Krystian! Tak!
Jako iż jako iż gardzę pewnym kolorem.
Dobra odpowiedź! Strzel sobie jednego w nagrodę.
Hej!
Nie, ty chyba lubisz życie na krawędzi.
Dziękuję bardzo.
Białego nie lubisz? Białych ubrań?
Pomyliłeś się, powiedz, że się pomyliłeś.
Pytanie ratunkowe!
Dobra, bierzemy to, jeżeli wiem. Jeżeli wiem, to biorę.
Programie?
To będzie śmieszne.
Bakteriofagi żyją kosztem.
Kosztem nie wiem.
Maciej.
Bakteriofagi jedzą bakterie.
Maciek, ty się zabijesz chyba.
Dobra, Alt F4, kasuję wam lobby, nie zirytowaliście mnie.
Nie, nie, nie.
One jedzą bakterie.
Twoja wiedza cię zawiodła.
Pa, pa!
Co to
Podziękujmy Gromkimi
Przepraszam.
Nie ostatni!
brawami! Albo jednak nie zasłużył.
Friendly fire.
Narzędzie ogrodnicze służące do przycinania gałęzi różnej grubości to?
Sekator? No chyba tak.
Też pisałem, dałem sekator.
Tak samo pluszaka sekatorem lubią ciąć.
Świetnie! Wybierz ofiarę!
Ta gra jest zbagowana.
Muszę, bo jesteś na żółtym HP.
Muszę, bo się uduszę.
Moc broni rośnie!
Z jakich trzech podstawowych kolorów składa się światło o barwie białej?
Oj, niebieski. Prawo, prawo, ale za wolno czytałem.
Znowu z milisekundy.
Zostaw Meksykana w spokoju. No kur...
Krystian! Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
RGB, no tak, ale przeczytać to słownie?
Tak?
Tak, proszę ty 2 metry masz jak
Ja się boję gra, ja się gra
Flaga z trupią czaszką i skrzyżowanymi piszczelami to bandera.
Piracka.
To jest niemożliwe, nie?
pierwszy?
Zawsze pierwszy 3 sekundy.
No oczywiście.
No nie, no!
Sekundy, no.
Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment.
Niesamowite, jak to szybko, no nie?
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
On ma klawiaturę jakąś mechaniczną inną taką.
Ja dobrze powiedziałem.
No.
Kto dobrze odpowiedział?
Ja też dobrze odpowiedziałem.
Ja.
Ja też powiedziałem dobrze.
Ja też dobrze, ja też dobrze.
Dobrze, dobra, wszyscy.
Niektórzy nie kliknęli nic.
My mamy sojusz, Graf, pamiętaj.
Zostawiacie mi trudny wybór.
Odpowiedziałem ja, KOP
Mamy sojusz.
Ja ci nie pytałam.
i Mangetsu dobrze jeszcze poza tobą.
Dobrze odpowiedziałaś?
Tak.
Nie.
Nie, nie odpowiedziałem.
Nie?
Ta twarz mówi co innego.
Za kłamstwo.
Paulina! Zrobiło się poważnie. Pytanie ratunkowe, prosimy.
Czy mogę trzymać Enter i to wysyła sygnał za chwilę?
Teraz jest?
Zobaczymy.
Arnold Schwarzenegger był gubernatorem.
Kalifornii.
O!
Czekaj, to
Nie działało, nie zadziałało.
Było to pytanie, nie pamiętam.
Graf odpowiadał.
Ja znam tą odpowiedź.
Czekaj, on był w Kalifornii?
Nie wiem.
Tak.
Rządzisz!
Tak, dobrze!
Trzymaj więcej energii!
Pamiętałem!
Się naładował.
Jak nazywa się przenośny namiot Mongołów?
Hostowanie lokalnie jest hostem. Nie ma, jestem hostem.
O!
A,
Wingman.
Jurta?
Jurta, tak, ale.
Jurta!
Ja gadałem z czatem, nawet nie zauważyłem tego pytania.
Krystian. Tak. Dobra odpowiedź!
Witajcie!
Strzel sobie jednego w nagrodę.
Ja Enter wciskałem.
Jurt.
Pamiętasz, co mówiłem o tym, żebyś nie waliła Meksykano?
Nie, nie!
Paulina! Było miło.
Oho.
Nie przedostatni, hurra!
Udanej kąpieli.
Antrykot to mięso zwierzęce otrzymywane z
No z krowy, ale z tuszy wołowej chyba.
Pewnie z kota, nie? Bo antrykot?
Tak.
Krystian!
Witajcie.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Antykot?
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Dokładnie tak. Ja idę po topkę, nie wiecie, o co chodzi, chłopaki, więc musicie tutaj kamień, papier, nożyce w trójkę.
Nexe, proszę, ja nawet jedno pytanie nie odpowiedziałem dobrze.
O!
Chcesz się pograć?
Tak właśnie kończą ci, którym idzie
To nie, Nexe, nie!
Sojusz mi wywalił.
Podwyższenie, na którym dokonywano publicznych egzekucji to
O kurwa, nie wiem tego. Nie mam pojęcia.
Szafot!
No szafot!
Szafot, no.
Przemysław!
Meksykano, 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 zemści,
No, chyba trzeba się piąć w górę, co?
Nie no, Przemysław, mogłem się wywalić, nie zrobiłem tego, nie zrób tego też, proszę.
pomści mnie, proszę! Pomści mnie, błagam.
Ale ja muszę kogoś zabić, bo ma
Nie musisz,
No, będziesz wyżej.
Nie musisz.
Nie musisz, to wcale nie tak, że masz dwie osoby, które możesz tego
No ale jak ja kogoś nie zabiję, to potem mnie zabiją.
Nikt cię nie zabije, Przemysław.
Na pewno? Graf, a będziesz miał mi za złe?
Jak nie strzelisz, to sojusz ci dam.
Boga to do Boga,
Aha! No i
Bartłomiej!
Długo się nie zastanawiał.
Lubisz życie na krawędzi. Teraz pytanie ratunkowe.
Dobra.
Jaką nazwę nosi japońska sztuka
Origami.
O, ja wiem.
składania papieru?
Kurwa, enter, enter!
To jest ten sudoku.
No.
Robimy z pieniędzmi co?
Origami.
Sudoku.
I o to chodzi.
Akurat wiem, bo kiedyś składałem, mnie koleżka miał książkę, no nie taką wielką.
Jeszcze trochę energii.
Fajne to było.
Też kiedyś łabędzia zrobiłem, no.
Z jakiego filmu znana jest piosenka
Pamiętam.
Zręcznika
My Heart Will Go On?
Titanic.
Jeb!
Ile? Źle!
W sensie...
Nie będzie bolało.
Kto to zdobył i stracił?
Myślałem, że w 001 dobrze.
Z ilu nukleotydów składa się cząsteczka DNA?
46? O kurwa, to są te dwie laski chyba.
Ja
Aj.
Źle? No to strzelamy.
Bo wiem, że to jest podwójna spirala, więc tak zgadywałem.
Jaką temperaturę osiąga uderzenie pioruna w trakcie burzy?
Kurwę dużą. 30 tysięcy nacisnąłem.
Ja też.
Ja też.
Krystian.
I
A ja dałem.
No ale Nexa odpadł, więc lepiej dla mnie chyba.
Pytanie ratunkowe.
Dobra,
Jakim elementem architektonicznym jest gargulec?
wiem chyba. Było to pytanie.
Co nie?
Było to pytanie wcześniej, tylko czy zapamiętam jakie?
Rychu.
Było, Ale właśnie nie pamiętam odpowiedzi.
Ozdobą... Zakończeniem rynny?
Zakończeniem rynny.
Nie, naprawdę myślę, że to jest zakończenie rynny.
Tak, serio.
Rządzisz! Trzymaj więcej energii!
Było, było.
To
Żygacz to jest tak zwany.
Tak, bo one są na dachach na końcu.
Które słowo oznacza wygaśnięcie cierpienia?
Aha.
Bo gra bez potwierdzenia robisz sobie
Chyba Nirvana.
Nirvana,
Wygaśnięcie cierpienia?
Tak.
To się mówi?
Tak.
Kamil!
O.
Przemysław!
Biedny Kaopej.
Ale ja ciebie nie strzeliłem!
Domowa półka lub szafeczka, w której przechowujemy alkohol to...
Barek?
Kurwa, Barek.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
Barek, Barek.
Rychu!
Jak w jeździectwie nazywają się metalowe kabłonki przypinane do butów?
Wiesz, bo ja nie wiem.
Wiesz, nie
Drogi.
Takie podobne do ostrych trochę.
Czapsy to są takie spodnie. Okej, dobra.
Jak ja to wiem, to i ty byś wiedział.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Nie, nie, nie.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Moja kobieta by wiedziała, ona lubi jeździć konno.
Za połowę.
A ja akurat kiedyś jeździłem chwilę, wiesz?
O, cholera.
Do mierzenia czego używa się barometru?
Ciśnienia atmosferycznego. GG.
Właśnie wtedy.
Właśnie
O kurwa, zagadałem się.
A, przepraszam.
Rychu!
Nie, losik.
Ja też się na jedny dzień zagadałem, więc...
Wybierz ofiarę.
I tak bym nie wygrał, to ja jestem realistą w tej kwestii.
Kamil!
Ale i tak dobrze było, GG.
Udanej kąpieli.
Elo, elo.